Za nami siódma edycja spotkania i gali liderów BrandMe CEO. Niezwykle udana. Goście z Polski, z zagranicy, z biznesu, z nauki, ze świata sportu, polityki, ale łączyło ich jedno. Mobilizacja do tego, żeby dzielić się doświadczeniem, inspirować, być dumnym z tego, co robimy tu w Polsce, w jaki sposób dzielimy się tym, co najlepsze z zagranicą, niezależnie od tego, czy dotyczy to firm rodzinnych, prywatnych, korporacji, czy tych, którzy działają społecznie. Powódź, która ogarnęła Polskę, to też taki moment, w którym pokazaliśmy, jak bardzo umiemy się jednoczyć. Ale prawdziwe przywództwo, jak mówili nasi zaproszeni goście, prezydent Lech Wałęsa, profesor Marek Belka, ambasador Stanów Zjednoczonych Mark Brzeziński, to nie tylko działanie w kryzysie, to przede wszystkim długofalowe patrzenie, przywództwo, które polega na tym, żeby pokazywać i integrować ludzi do wspólnego działania, długofalowego wysiłku, ale i jasnego celu. To droga, którą razem się przechodzi, nie za wszelką cenę, ale z sercem, z empatią, z radością tego, co się tworzy. Tak też tworzyli biznes ci, którzy mówili o nim globalnie. Rafał Brzoska, Jarek Królewski czy Stefan Batory. Dyskusjom nie było końca. Radość ze spotkania i to, co się bardzo mocno przewijało podczas dzisiejszej gali, to stwierdzenie większości uczestników, że warto poświęcić czas na to, żeby się zatrzymać, zainspirować i z siłą pójść dalej, tak żeby spotkać się już za rok, 24 września 2025. Serdecznie zapraszam.